Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy pochmurne niebo i leje. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja bardzo lubię, kiedy pada deszcz. Zupełnie nie mam z tym problemu. Wiem, że są takie osoby, którym to zupełnie nie pasuje i przeszkadza wręcz, a są z drugiej strony osoby, które kochają chodzić na spacery wtedy. Nie dołuje mnie jakoś tak specjalnie ta pogoda, może tak. Dzisiaj mam na sobie bluzkę, o którą chyba dostałam najwięcej pytań w ostatnim czasie. Skąd ona jest i mówiłam Wam wcześniej i na Instagramie też Wam pisałam i oznaczałam, bo ja, jeżeli się często pytacie, to też oznaczam i jak pamiętam, to oznaczam też rzeczy. To jest bluzka z trzysta trzy Avenue, ma przepiękny lilowy kolor, taki pomiędzy lilakiem a bzem. Super wykonana i jest tak naprawdę do wszystkiego, i do shortów, do jeansów, bardziej można ją tam wciągnąć do eleganckich jakichś stylówek. Ja co prawda do takich bluzek zawsze zakładam dodatkowo jeszcze braletki, bo one są takie bezpieczniejsze, ja się czuję przynajmniej lepiej, kiedy ją mam. Można y, podwinąć rękawy, bo są na gumce i różne kolory też są w trzysta trzy Avenue. Jest na pewno taki lilowy, jest biały, czarny i wydaje mi się, że jest jeszcze taki rudy. Ale to trzeba sprawdzić. I zielony może nawet, także zostawię Wam linka, bo się <laughs> bardzo naprawdę pytacie często o tą bluzkę i nie dziwię się, bo ona jest naprawdę piękna. Ja dzisiaj mam ją do jeansów. Te jeansy mam, wiecie co, no może osiem lat, może sześć lat jakoś tak. Był Dzień Mamy. Dzień Mamy to jest wyjątkowy dzień dla mnie, odkąd jestem mamą. Nabiera zupełnie nowego znaczenia i był piękny. Moje dziewczynki przygotowały mi mnóstwo różnych niespodzianek. To już też Wam pokazywałam na Instagramie, więc serdecznie Was zachęcam, żeby tam zajrzeć, bo ostatnio jestem bardzo aktywna. I dostałam laurki, dostałam prezenty. Ja jeszcze dodatkowo w Dzień Mamy mam imieniny, więc podwójnie. Ale na przykład coś bardzo ciekawego od mojej córeczki jednej dostałam beauty blendery z Pepco i nie próbowałam ich nigdy i pomyślałam, że możemy przetestować, że to będzie fajny pomysł. Nie wiem, czy używaliście. Ja na przykład bardzo lubię te beauty blendery z Eveline, ale nie próbowałam tych i chętnie je przetestuję, więc y, możemy sobie zrobić taki filmik z makijażem, bo piszecie mi, że chcielibyście, żebym taki filmik nagrała. I do tego jeszcze dostałam takie pilniczki z Pepco. Aha, ten Beauty Blender kosztował pięć złotych. Pilniczki z Pepco też pięć złotych. Fajne, bardzo mi się podobają. Dostałam gumeczki z Pepco, różne, brązowe. Kule do kąpieli, dwie, żebym miała relaks w wannie. Dostałam też ramki na zdjęcia, które już Postawiłam i dostałam taką piękną doniczkę. Cudny kwiatek zrobiła moja córeńka. Oczywiście laurki. Jestem spryskany. Cudne laurki, życzenia. Także to był piękny dzień. Jeszcze pojechaliśmy do mojej mamy. Też oczywiście złożyliśmy mojej mamie życzenia. Moja mama po prostu kocha mojego męża jak swoje dziecko. Bardziej czasami mam wrażenie niż nas. Więc oni mają bardzo dobre relacje, więc też fajnie tak sobie posiedzieliśmy. Rozwiązywaliśmy, słuchajcie, krzyżówki, czytaliśmy werandy, bo mieliśmy jechać do Łazienek na spacer. Ja w ogóle planowałam, żeby zrobić taki piknik w Łazienkach, ale niestety moja siostra nie mogła dojechać, ponieważ nie było w ogóle pociągów. Akurat ma samochód w serwisie. W tych dniach nie było pociągów, bo miała dojechać i mieliśmy taką niespodziankę mamie zrobić właśnie w trójkę. Ja, mój mąż i moja siostra. Natomiast się nie udało i też mieliśmy iść do Łazienek, też się nie udało, bo padało bardzo obficie i mocno. Także zjedliśmy sobie fajne jedzenie i posiedzieliśmy u niej w domu i powiem Wam, że to był taki super czas, tak fajnie, przytulnie, razem byliśmy i rozwiązywaliśmy te krzyżówki, czytaliśmy werandy, jakiś magazyn o ogrodzie, gadaliśmy, nie włączyliśmy ani razu telewizora. Bardzo mi się podobało, naprawdę to był super chillowy dzień. Moja mama teraz już wyjechała na plener, więc fajnie, że akurat tak się złożyło, bo jak wiecie, moja mama maluje. A jeszcze, zanim otworzymy sobie przesyłkę, bo znowu coś zamówiłam z trzysta trzy Avenue, była w ogóle taka promocja na Dzień Matki i udało mi się niestety tylko jedną rzecz z tej promocji kupić um, na Dzień Matki, bo nie wszystko było tam przecenione, ale było bardzo dużo fajnych rzeczy i zastanawiam się, czy to jeszcze jest. Ale oni czasami robią takie promocje i chciałam Wam pokazać bardzo fajną rzecz na grilla do grillowania ryby. Super sprawa. Zobaczcie, tutaj można pstrąga wsadzić i pyk. Taka sytuacja. Także jestem zadowolona bardzo. <laughs> Tak a propos tego zakupu. Jeżeli chodzi o jedzenie, to dzisiaj nic nie będę robiła, bo mam. Mama zrobiła trochę więcej, no bo moja mama też tak jak ja nie umie zrobić dla dwóch osób obiadu, czy tam czterech osób, dla pięciu osób, bo byliśmy z, z dziewczynkami akurat u niej wczoraj po południu. No i zostało bardzo dużo, więc mam kapustę młodą, ziemniaki młode i kotlety od mamy. Także będziemy mieli co jeść. <laughs> Jeszcze tam jakieś dziewczynki chyba spaghetti dostały, bo, bo moja mama tam zrobiła więcej.
I jeszcze ciasto, ale ciasta nie wzięliśmy, bo ja wiedziałam, że jak wezmę to ciasto, to, to ciasto zjem, także absolutnie nie chciałam go brać. Dobra, bo się zaczynam rozgadywać, proszę bardzo. Otwieramy, sama jestem ciekawa. Najpierw pokażę Wam tą rzecz, którą się udało kupić na promocji i ja w ogóle czaiłam się na tą, to jest spódniczka, czaiłam się, słuchajcie, na tą spódnicę bardzo długo, ale ta spódnica była cały czas wyprzedana, a w trzysta trzy Avenue, to jest jeden z moich ulubionych sklepów, jest tak, już chyba zdążyliście się zorientować, jest tak, że te rzeczy nie zawsze wracają, są jakieś tam bestsellery, jakaś tam sekcja, ale te rzeczy nie zawsze wracają, więc mi się na przykład to podoba, no bo one są unikatowe. I byłam przekonana, tak bardzo chciałam tą spódnicę mieć i byłam przekonana, kurczę, już pewnie nie uda mi się jej dorwać. I ona wróciła i wróciła właśnie chyba, nie wiem, jedna sztuka, dwie sztuki X S S i M K L K, nie wiem, trzeba tam zajrzeć, zostawię Wam linka. I powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. To jest rozmiar właśnie, tak jak mówię, X S S, ale bardzo często oni mają one size, więc no, jeżeli chodzi o tą spódnicę, to mi się trafiło. I ona jest, jak widzicie, trochę dłuższa z przodu i krótsza po bokach. I oni tak fajnie kroją te ubrania, one mają, no nie wiem, świetne kolory, to już Wam mówiłam nieraz, nie chcę się tak powtarzać cały czas o tych kolorach. Natomiast mają um, takie klasyczne modele i bardzo fajnie to wygląda. Na przykład ta spódnica, y, przez to, że jest dłuższa na środku, można oczywiście ją tam wyżej, niżej, y, i przez to, że jest wyższa na środku, y, dłuższa na środku i krótsza tutaj po bokach, to wydłuża nogi. A tutaj się czujemy bezpiecznie, więc to jest ekstra. I ona ma fajny materiał, taki materiał bardziej casualowy, bardzo mięciutki, taki kolor ciemniejszy, ale, ale ja akurat chciałam taki kolor, więc będę musiała przymierzyć. No może nie do tej bluzki, bo tutaj chyba jak dla mnie będzie za dużo falbanek, ale do innych bluzek, które mam od nich, jest jeszcze jedna taka rzecz, na którą się czaję, ale cały czas jest wyprzedana, chociaż jest już od jakiegoś czasu i mam nadzieję, że będzie ponownie. Także to trzeba tam obserwować, zaglądać po prostu trzeba. I ta spódniczka jest w takim kolorze antrecytowym, to się chyba nazywa. Jeszcze sobie wzięłam sweter. Ten sweter już jest z tej najnowszej kolekcji i bardzo mi się te swetry w ogóle na stronie spodobały i stwierdziłam, że zaryzykuję i zobaczymy, zaraz go przymierzę. I powiem Wam tak, ja się zastanawiałam, naprawdę bardzo mocno się zastanawiałam nad tym, żeby wziąć sweter w kolorze pomarańczowym. Piękny! Bardzo mi się podobał. Czekajcie, bo ktoś tutaj dzwoni. W każdym razie skończyłam na tym, że były różne kolory tego swetra i ja się zastanawiałam długo nad takim pomarańczowym. No piękny kolor. E, one są w zaskakujących dość odcieniach, bo jest ta złamana biel off-white, jest pomarańczowy, Jest zielony chyba. Żółty jest kolor. Też nie wiem dokładnie. Ja na pewno się skupiłam na tym pomarańczowym, więc zostawię Wam tam linka, sobie zerknijcie. W każdym razie sweter jest piękny. Zwracam w ogóle mocno uwagę, jak kupuję w tych butikach, na instrukcję prania przed zakupem. Kiedyś był taki sweter przepiękny, taki jasny i bardzo, bardzo go chciałam sobie kupić. Ale instrukcja prania to była prania chemiczna. Pomyślałam sobie, kurczę, no nie chce mi się do pralni jeździć za każdym razem, kiedy chcę uprać sweter. I zastanawiam się, wiecie co, czy to jest one size? Tak, to jest one size. Więc te rzeczy z one size czasami dla mnie są trochę za duże, dlatego przymierzę, no i zobaczę. Kolor mi się podoba. Też na tej stronie trzysta trzy te swetry są często zaprezentowane na jakiejś białej koszuli, właśnie ten pomarańczowy. Z tymi rozmiarami może być różnie. Przymierzę i zaraz się Wam pokażę. Tak wygląda ten sweter do jeansów. No to, to jest taki niby zwykły sweter, ale tak jak Wam już wspominałam nieraz, ja wolę sobie kupić coś lepszego i mieć to dłużej w szafie. Dla mnie to jest zrównoważona moda. Jeżeli chodzi o na przykład bluzy z H i M-u, bo kupiłam sobie ostatnio, czy ostatnio, jakiś czas temu taki czarny dres z H i M-u. Brałam go parę razy i to jest dziad, po prostu dziad. Tragicznie wygląda i strasznie mnie to denerwuje. Później y, szkoda nam jest tego wyrzucić, bo to jest w miarę nowe, ale już zniszczone, no i to się tak właśnie zapętla i później mamy milion rzeczy w szafie niepotrzebnych. W każdym razie sweter jest fajny, no jest trochę luźniejszy. Wydaje mi się, że jest ok. No do jeansów, no to wiadomo, rewelacja. No i do tej spódniczki też fajnie będzie. Nawet pasował. Do tego botki. Może trochę wyżej. Botki i tyle. Jakieś fajne okulary, torebka. No i w zasadzie cała stylizacja jest gotowa. Ten sweter jest taki, powiedziałabym, na cały rok. No oczywiście kolor jest letni, na chłodniejsze letnie wieczory, ale ja na przykład w zimie też lubię założyć sobie biały sweter. Mam wrażenie, że jakoś tak przygrzuje się trochę lato. I jesienią tak samo, także wydaje mi się, że ten sweter mogę sobie zostawić. Ale Wy też napiszcie, czy podobają Wam się te dwie rzeczy. Moje szalone zakupy, ale myślę, że lepiej mniej niż więcej.